Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, w studiu Krzysztof Ciecióra, były wicewojewoda, też były podsekretarz stanu w Ministerstwie Rolnictwa i teraz poseł z list Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie pośle, w jednym z mediów społecznościowych napisał pan tak. Wybory do Parlamentu Europejskiego dla prawicy pokazują przede wszystkim potrzebę zmiany pokoleniowej, którą zakomunikowali sami wyborcy. Co pan miał na myśli?
No widzimy, kto się dostał z listy Zjednoczonej Prawicy do Parlamentu Europejskiego. To są w dużej części młodzi ludzie, przedstawiciele tego, no mojego pokolenia, trzydziesto-czterdziestolatków. To są osoby, które najczęściej nie były na pierwszym miejscu. Taki Waldemar Buda tutaj w Łódzkim, piąte miejsce, Piotr Miller też odległa pozycja, Michał Dworczyk też dosyć daleko, no ale też w Mazowieckim Jacek Ozdoba. Także te osoby, które, którym no nie dawano szansy w, na samym początku tego wyścigu, weszły z bardzo dobrymi wynikami. Jest to jasny sygnał.
A jak wysoko ta zmiana ma zajść?
No docelowo, aż, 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 a, tak, tak, docelowo.
Domyśla się pan podtekstu w moim pytaniu.
Ja, ja, ja oczywiście nie wyznaczam tutaj daty, terminu jednoznacznego, natomiast aby prawica mogła funkcjonować, potrzebne są zmiany, są potrzebne nowe twarze, nowi ludzie, nowi liderzy. To jest proces, który musi być w każdej partii. Natomiast nam ogłaszano, że PiS czy Zjednoczona Prawica już umiera, że, że nie ma perspektywy. Te wybory pokazują, że mamy wigor, że mamy nowych ludzi, mamy twarze, mamy liderów i ci liderzy muszą wziąć na siebie też większą odpowiedzialność za cały projekt.
Ale czy to oznacza, zapytam wprost, tak jak mówił wcześniej Marcin Mastalerek z Kancelarii Prezydenta, że prezes Jarosław Kaczyński powinien już udać się na emeryturę?
Nie, te, te, tego, tego nie, tak nie uważam. Natomiast prawda jest też prozaiczna, że to właśnie młodzi, nowi liderzy przyszli, muszą sobie to wszystko wywalczyć. No tak, tak jest w polityce.
No ale na samej górze jest prezes Jarosław Kaczyński. Nie jest to trzydziestolatek, a mówi pan o liderach. No, najważniejszym liderem jest Jarosław.
No i myślę, że perspektywa tego, aby w przyszłości mieć dobre, sprawne kierownictwo w ramach obozu Zjednoczonej Prawicy, też jest bardzo wysoka. Właśnie pokazują to te wyniki, że mamy ogromny potencjał, mamy młodych ludzi, mamy przed sobą przyszłość. I myślę, że te wyniki wyborcze pokazują właśnie tą najważniejszą prawdę, że prawica w Polsce ma przed sobą dobrą przyszłość.
Czyli jeżeli chodzi o Jarosława Kaczyńskiego, nie powie pan w jasny sposób. A czy ktoś popiera pana w Prawie i Sprawiedliwości? Też ma taką opinię, że trzeba zmienić liderów?
To jest dość dość powszechny pogląd. Znaczy, ja nie mówię o tym, że to teraz nagle już miałyby dojść do tych zmian. Natomiast wybory pokazują, że wyborcy odnajdują na tych listach wyborczych osoby nie z pierwszego rzędu. Więc to jest też jasny sygnał dla całej formacji, który jest czytany zresztą w, w PiSie.
Panie pośle, a czy Prawo i Sprawiedliwość jest w stanie funkcjonować i przetrwać bez lidera Jarosława Kaczyńskiego? Pan sobie to wyobraża?
Ale ja cały czas nie zakładam w ogóle zmiany lidera czy zmiany Jarosława Kaczyńskiego. Uważam, że tutaj to w żadnym stopniu nie jest zagrożone to przywództwo. Zresztą ono jest w dalszym ciągu gwarantem jedności. Natomiast mamy całą masę innych pozycji w, w ramach partii, tak? Szefowanie w regionach, szefowanie na, na różnych, różnych innych poziomach w Sejmie, różnego rodzaju.
Dotyczy to też łódzkiego.
Jak najbardziej. W każdym, w każdym regionie na, na, należałoby i świetnie szefuje, natomiast są różnego rodzaju, są powiaty, są gminy, gdzie, gdzie są różnego rodzaju różne funkcje i, i, i takie przejście przez, przez prawicę takiej świeżej fali na pewno nikomu nie zaszkodzi.
Tu jest szefem Robert Telus, przypomnę.
Natomiast ja jestem <laughs> zwolennikiem tego, aby to była zawsze ewolucja, nie, re, nie rewolucja. To zawsze musi być w tym wszystkim synergia młodej, świeżej krwi z tym doświadczeniem i, i stażem, jaki, jaki też jest tutaj w, w regionie. Zresztą chociażby wynik, wynik Roberta Telusa pokazuje, że, że miał bardzo dobry wynik wyborczy. Tutaj trzeba powiedzieć, że potrafił obronić swoją dobrą pozycję wyjściową w, w, w elektoracie Zjednoczonej Prawicy.
Czwarte miejsce.
trzydzieści pięć tysięcy głosów w trudnych wyborach to jest całkiem niezły wynik.
Panie pośle, czy nie obawia się pan, że Prawo i Sprawiedliwość straci swoją subwencję partyjną?
No cóż, rzeczywiście teraz pojawiają się
Zawiadomienie do Państwowej Komisji Wyborczej już poszło dawno, teraz komisja bada tę sprawę.
i czekam, jestem ciekaw, jak P K W się odniesie do tego wszystkiego. Bardzo mnie ciekawi, szczególnie w kontekście zmian w ramach samego P K W, które no, jest strasznie upolitycznione już dzisiaj. No, chociażby Ryszard Kalisz, wieloletni działacz partyjny, jest członkiem P K W, wybranym przez koalicję i rząd Tuska. Więc jestem ciekawy, natomiast spodziewam się, że będzie próba odebrania subwencji PiS, dla Prawa i Sprawiedliwości.
A czy te zarzuty są uzasadnione, pana zdaniem? Chodzi o wykorzystywanie oczywiście pieniędzy nieprzeznaczonych na kampanię z innych źródeł, chociażby z Funduszu Sprawiedliwości, który miał być dla ofiar przemocy.
Dzisiaj operujemy doniesieniami medialnymi na temat tych zarzutów. Tam też był wątek jakiegoś drukowania gdzieś tam w garażu, jakieś filmy pokazywano. Mnie te argumenty na ten moment nie przekonują, nie są to dla mnie informacje, które mogłyby doprowadzić do utraty subwencji. Czekam na wyrok, wyrok czy decyzję w tej sprawie P K W, ale trzeba przypomnieć, że już kiedyś...
A pan w kampanii na przykład korzystał z tych pieniędzy w swojej kampanii?
Nie, nie, ja z Funduszem Sprawiedliwości nigdy nie miałem nic do czynienia, natomiast ja też nie dostrzegam tego, że, że z Funduszu Sprawiedliwości ktokolwiek bezpośrednio finansował swoją kampanię. Do czegoś takiego nigdzie w Polsce nie dochodziło, przynajmniej dzisiaj nie mamy takiej wiedzy na ten temat.
To znaczy chodzi o to, że prezenty różnego rodzaju, czeki, czy samochody strażackie, czy inne dotacje były rozdawane w tych okręgach, z których startowali na przykład posłowie Solidarnej Polski.
No cóż, ja nie korzystałem nigdy niestety z...
To jest też sprawa tych pikników pięćset plus.
Ale to są zupełnie wtedy inne źródła, to już nie jest Fundusz Sprawiedliwości.
Mhm.
Natomiast no, nie jest to prawdą, że tylko w okręgach, gdzie startowali ludzie z Solidarnej Polski, Fundusz Sprawiedliwości funkcjonował. Nie jest to po prostu prawdą. To wszystko było, zresztą widzimy to nawet w danych, w statystykach, rozlokowane, że w różnych regionach.
No właśnie widzimy, że coś jest na rzeczy w tych danych statystycznych.
Nawet, nawet u mnie w Radomsku, jak wchodzimy do starostwa powiatowego w Radomsku, to jedną z pierwszych nalepek na drzwiach jest zaproszenie do biura, które jest finansowane z Funduszu Sprawiedliwości, a gdzie można uzyskać pomoc prawną. Więc te pieniądze były naprawdę w różny sposób przekazywane. Dzisiaj opinia publiczna jest sfokusowana tylko na tych, nie wiem, O S P czy szpitalach, natomiast to był ogromny budżet, pół miliarda złotych rocznie, więc te pieniądze do ofiar przestępstw trafiały. Natomiast dzisiaj się zajmujemy, no, no nie, no właśnie nie tylko w drobnej części, natomiast my się skupiamy tylko i wyłącznie właśnie na tej drobnej części, która dzisiaj jest wykorzystywana do tego, aby sprawiać wrażenie, że te pieniądze były gdzieś, gdzieś tam upychane.
Tylko w drobnej części.
Natomiast co do zasady, szanowni państwo,
Panie pośle, jeszcze chciałam pana o coś zapytać, a powoli czas nam się kończy. Niektórzy politycy Prawa i Sprawiedliwości, można powiedzieć, że rozpętali burzę w internecie i hejt na imigrantów, umieszczając zdjęcia osób o innej kolorze, o innym kolorze skóry z napisami „Zaczęło się inwazja”. Jak pan to odbiera?
ojej, szczerze mówiąc, nie, ja nie zauważyłem, ja nie zauważyłem, to znaczy, bo mnie jakby ten, ten zarzut zaskoczył trochę, że, że to politycy Zjednoczonej Prawicy wywołali jakiś hejt na migrantów.
Nie, no chociażby pan Matecki, nie, ale nie tylko.
Nie, nie wiem, nie widziałem tych wpisów, natomiast mamy, szanowni państwo, ogromne rzeczywiście zagrożenie związane z tym, że w tym momencie polska granica i ze wschodu, i z zachodu jest w zasadzie swobodnie przełamywana przez migrantów. Ze wschodu tych, którzy się przedzierają i, i wchodzą na nasze terytorium, A z zachodu okazuje się, że niemieckie służby nam podrzucają tych migrantów, których oni nie chcą akurat w Niemczech. Więc mamy przeogromny problem. W tle do, do tego jest pakt migracyjny, który został zaakceptowany przez rząd Tuska w formie, która jest absolutnie dla nas niekorzystna. Bo co, co jest w tym pakcie? Szanowni Państwo, w tym pakcie jest informacja, że my musimy jako państwo członkowskie, jako Polska ujednolicić status socjalny osób, które otrzymują właśnie świadczenia socjalne. Co to oznacza? To oznacza, że my będziemy musieli z naszych podatków płacić takie same pieniądze na socjal, mówiąc potocznie, jak, jak w Niemczech czy we Francji. Według wstępnych <laughs> wyliczeń oznacza to, że za czteroosobową rodzinę, których, które, które będą mogły tutaj mieszkać w Polsce, będziemy musieli płacić dziesięć tysięcy złotych. No jest to absolutny skandal i o tym mówimy.
Panie pośle, pakt migracyjny to również jest to, że Polska mogłaby sporo zyskać na tym, że przyjęła już
Ale to nie jest prawda. Właśnie pani redaktor, ja...
setki tysięcy migrantów.
Nieprawda, to jest właśnie, to jest największa bójda, jaką, jaką opowiadają <laughs> politycy rządu Tuska, ponieważ to jest pakt migracyjny, nie pakt uchodźczy.
Prawda, prawda. To już teraz zostawimy to, panie pośle, na kolejną rozmowę.
My przyjęliśmy uchodźców z Ukrainy, a nie migrantów.
Krzysztof Ciecióra, poseł dziesiątej kadencji, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.